Cześć, hej, czołem, witajcie e, w pięćdziesiątym ósmym parcie z serii Przygody z Margonem. E, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę wam e, quest, który pojawił się naprawdę przed kilkoma minutami. E, od razu go chcę dla was po prostu zrobić. Ten quest był wcześniej już tutaj mm, podany, no ale po prostu dopiero teraz został e, aktywny, stał się aktywny i można go e, wykonać. Tak, tutaj om, om, um, kurczę, jak mi się język plącze, tak późno, a ja nagrywam, kurczę. E, mały wódz, wielki niepokój, u niego zaczynam tego questa, sk-, e, więc, mm, więc nie zaczęliśmy go, nie, pewnie, że, że zaczęliśmy wypal e, z Indianami fajkę pokoju. Mm, znajdź w mieście kogoś, e, kto znajdu-, czekajcie, znajdź w mieście kogoś, kto zajmuje się wyrobem przedmiotów z drewna. E, więc tak, tutaj idziemy, mm, sobie, e, w tym miejscu do, e, domu pogrzebowego, z tego co pamiętam. Tutaj kolega się pyta, czy robię questa, oczywiście odpowiem mu, że tak. Mm, Zaraz wam, że ten film naprawdę nagrywam bardzo szybko w przerwie meczu Atletico Madryt, e, Chelsea Londyn. Mm, na razie po pierwszej połowie zero zero, ale znam moje szczęście, na pewno, e, nie uda mi się tego filmu skończyć, e, w trakcie przerwy meczu, no i po prostu ucieknie mi kawałek meczu, ale dobra, czego się nie robi dla was. <laughs> Takie poświęcenie z mojej strony. No dobra, idziemy sobie do tego gościa. E, wykonać przedmioty z drewna. Oczywiście dzięki za radę. E, poszukaj w krainie rzemieślnika, który zajmuje się wyrobem z dre-, zajmuje się wyrobem i sprzedażą przedmiotów z drewna. Zobaczmy, czy z tej mapki ogólnie można się teleportować. Mm, I tak mam, e, i tak mam dość sporo tutaj tych teleportów. Dzisiaj ich już nie powykorzy-, nie, nie wykorzystam, bo i tak jest już bardzo późno. E, dlatego już dzisiaj nie zamierzam więcej grać i wolę to wykorzystać, żeby mieć po prostu, że nie leży to w moim torbie bezużytecznie. Jak widzicie, dużo ludzi tego questa robi. E, no i zobaczymy, jaka ogólnie będzie z niego nagroda, mm, co z niego dostaniemy. Sam jestem tego bardzo ciekawy. E, nie potrzebuję łuków, potrzebuję drewna. Tylko nie mów, że mam ci załatwić drewno. E, skąd wiedziałeś? Akurat skończyły mi się zapasy drewna dębowego, a będzie ono idealne jako materiał na fajkę. Zagadaj z jakimś drwalem w sprawie tego drewna. Na pewno ma sporo zleceń. E, odszukaj jakiegoś drwala i kup od niego trochę drewna. E, więc tak, oczywiście, mm, jeśli szukamy drwala, to oczywiście ten drwal jest Witchan. E, do Edgara trzeba się udać. E, u niego mm, będziemy mogli... Czekajcie, czekajcie, bo tutaj te zajączki wielkanocne są, a ja nie pogardzę jakąś kraszanką.
O kurczę, mięsko tutaj. Szkoda, szkoda. E, tak, tak jak mówiłem wcześniej, już się idziemy sobie do Edgara. Patrzcie, jakie on ma oblężenie. Chyba nigdy koło niego tyle ludzi naraz nie stało. E, no i musimy oczywiście do niego zagadać. E, nie przeszkadzaj mi w pracy, potrzebuję trochę drewna, a ile konkretnie e, mogę zarobić, to zależy. E, musisz zapłacić pięćset złotych z góry, albo odmawiam, niech ci będzie. Dobra, daj mi pięć minut, zaraz załatwię ci drewno. Gdzieś w centrum Ithan widziałem do, dorodny dąb. Dobrze się składa, że akurat nie mam zbyt wielu ludzi. Czyli okej, musimy poczekać dosłownie pięć minut, czyli widzimy się za pięć minut. Po niespełna pięciu minutach wracamy do naszego drwala, zobaczymy, co, co on nam powie. Eee, tak, trzymaj, tylko nikomu ani słowa. Okej, bałem się, e, że, że trochę za mało czasu czekałem, ale na szczęście mm, wystarczyło. Mamy zajączka wielkanocnego, zobaczymy. No i niestety nic, nic, nic. Mamy kolejnego, dobra. To chyba Withan najłatwiej e, te króliki spotkać. Czy znacie może jeszcze jakieś e, fajne respy, gdzie tych królików jest dużo? Patrzcie, jak, jaki ładne, jak ładnie się tutaj w tym Ithan respią, muszę powiedzieć. Tylko że trochę sporo trzeba się nalatać, żeby... O, jest kraszanka. Żeby, żeby te mm, kraszanki mm, pola, pozdobywać. Trochę jednak trzeba się nalatać, no ale mam materiał na fajkę, oto on. E, I co dalej? Zaczekaj, aż Huslin wykona swoje zadanie. Czyli co, czekamy znowu jakieś pięć minut? Kurczę, znowu on walczy z jakimiś sękami. Aj, kurde. Czyli co? Znowu pewnie będziemy chwilę musieli poczekać, czy... Czekajcie, może zaraz... Nie no, znowu trzeba czekać pięć minut, nie ma rady. No to co? Widzimy się za pięć minut. Okej, dobra, wracamy. Może Huslin już wykonał dla nas e, tą fajkę. Tak, dobra, dałem mu już pięćdziesiąt, pięćset złotych monet. E, otrzymałem e, sękatą fajkę. Indianie nie powinni narzekać na jej jakość, zanieś ją małemu wodzowi. E, czyli wracamy teraz na mapkę eventową. No i oddajemy e, tą fajkę małemu wodzowi. Może uzupełnię sobie strzały, albo nie, no zostawię sobie te strzały i tak wydaje mi się, że nigdzie e, nie będę musiał na razie nigdzie walczyć z jakimiś cięższymi stworami, więc teleportujemy się e, do Karkahan. Z Karkahan e, przy pomocy e, naszego dobrego druha Billy'ego Crasha. Na mapkę eventową się przenosimy. On nas właściwie przenosi. No i idziemy do małego wodza. Mały wodz jest tutaj. W tym takim, koło takiego obozu. O, widzę, że dużo ludzi tego questa ogólnie robi. Wydaje mi się, że on nie jest, e, jego skala trudności nie jest zbyt wysoka. Nie wiem, niektórzy lubią prostsze questy, niektórzy lubią trudniejsze. Mam nadzieję fajkę. No dobra, co dalej? E, odwiedź salon i zdobądź dla Indian ognistą fajkę. Salon jest, będzie tutaj. Nie wiem, czemu ten salon jest e, przez tak, przez dwa O. Nie wiem, czy tak specjalnie jest, czy jakiś błąd. Nie, wydaje mi się, że specjalnie. No, wydaje mi się, że już na takiej skali to takich błędów raczej by nie było. Nie, nawet jest na, na takim billboardzie salon przez dwa O, czyli to na pewno jest specjalnie. E, do barmana. E, no i tak można u ciebie dostać coś na wynos. Mm, miałoby się ognistej wody. No dobra. E, beczka z zepsutym winem. A masz cały antałek wina. Goście narzekali, że strasznie e, cier cierpkie. Nie będę e, narażać swojej reputacji serwując ten sikacz. Wow. Ale zanieść beczkę z zepsutym winem małemu wodzowi. Nie wiem, ognista woda? Chyba <laughs> raczej <laughs> z tego sikacza. Jak to niektórzy mówią, że jak są na przykład takie tańsze wina czy coś tam, e, że to są niby takie sikacze, takie zlewki, no ja nie wiem, nie piłem, <laughs> nie będę się wypowiadał na ten temat. No ale dobra, oddajemy małemu wodzowi. Udało mi się kupić trochę alkoholu. Teraz tytoń, musisz namówić siedzącego byka, żeby ci dał trochę tytoniu. Kurde, siedzący byk. Gdzie, gdzie, gdzie taki osobnik może być? Kurczę, kurczę, w tą stronę. Mhm. Zastępca szeryfa. Czekajcie, poszukamy tego gościa, bo nie wiem, czemu, gdzie on jest. To jakieś konie są, nie wiem, wszyscy jakoś w górę idą, może na górze on jest. Kit Call. Gdzieś tutaj na, na tej skali musi być, bo gdzieś na piętnaście dwa on chyba jest, jak się nie mylę, ten, ten e, byk. Czy piętnaście dwanaście? A, to tatanka tutaj, te mięsko.
O, jest tutaj siedzący byk. E, tutaj trzeba dać jej te mięso z tatanki koniecznie. E, te mięsko możecie mm, wylotać sobie tutaj z tej tatanki. E, ja już mam te mięsko, więc otrzymałem już tytoń. Mm, jaki to jest? Ususzony tytoń, tak. E, zanieś ususzony tytoń małemu wodzowi. No i więc idziemy do małego wodza. Tutaj ktoś bardzo niewidzialny, nie da się go dostrzec e, ludzkim okiem, ale ja go dostrzegłem. Dobra, mam ususzony tytoń, czyli tak, wydaje mi się, że ukończyliśmy questa. E, szesnaście, szesnaście k, siedemnaście k expa w zaokrągleniu. E, widzę błogosławieństwo, sto punktów honoru, pięćdziesiąt k złotych monet. No i chyba otrzymaliśmy dwa jajka, tak, mamy już szesnaście jajek, czyli jest naprawdę fajnie. E, no i mamy błogosławieństwo, no takie błogosławieństwo, powiem wam szczerze, że dość ciekawe te błogosławieństwo, nie jest aż takie złe, wam powiem. Sporo życia, bardzo mnie to cieszy, że one przywraca tego życia e, oraz również go dodaje, naprawdę ciekawe błogosławieństwo, może nie dodaje wszystkich cech i uniku, no ale dodaje te życie, powiem wam szczerze, że błogosławieństwo mi się wydaje, że jest naprawdę okej. Eee, trochę mało tytoniu, e, nie starczy dla, dla tylu osób, ale mam propozycję, nie zapalimy z tobą fajki pokoju, w zamian damy ci złote jaja. Podkradliśmy je z torby jednego z kowbojów, może być? No pewnie, że może być. E, już mam szesnaście złotych jajek, jeszcze czternaście i będę miał jeden z pierwszych itemów, ale wydaje mi się, że uda mi się na tym questie zrobić dwa, dwa itemy. Zobaczymy, jak będzie. Więc co, mam nadzieję, że pomogłem wam zrobić tego questa. Naprawdę ten quest nie, nie był zbyt ciężki. No ale co, mam nadzieję, że docenicie moją pracę włożoną w ten film, no i nagrodzicie mnie łapką w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał, e, łapkujcie filmy. <laughs> Jak, wa-, jak was namawiam, jakbyście nie mogli mieć jakiegoś swojego zdania. Nie, no żartuję, to oczywiście jest dobrowolne. Ja, jak ktoś nie da łapki w górę czy coś, nie la-, zalajkuje, to się oczywiście nie obrażę. Tak mówię tylko dla tych, którzy są po prostu nowi i nie wiedzą, o co chodzi. No dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.